Rower. Uczymy się na nim jeździć od najmłodszych lat i niemal każdy z nas posiada w swoim domu jednoślada. Jeśli nie lubisz zakorkowanych ulic, zatłoczonych autobusów i narzekasz na siedzący tryb pracy, wsiadaj na rower. Nie tylko zaoszczędzisz czas, ale przede wszystkim znacząco poprawisz swoje samopoczucie. Jazda na rowerze poprawia wydolność całego naszego organizmu. Wzmacniamy mięśnie, głównie nóg, ale uruchamiamy wszystkie grupy mięśniowe. Wzrasta nasza wytrzymałość, poprawia się krążenie, poprawia się metabolizm, jest ogromna ilość zalet, ale co najważniejsze, wzrasta ilość endorfin, czyli hormonów szczęścia. Dwa kółka oprócz rekreacji przyczyniają się do utrzymania naszego zdrowia w jak najlepszej kondycji na długie lata. Możesz zacząć w każdej chwili, w każdym wieku. Wniosek? Chcesz być szczęśliwy? Wskakuj na rower.